Kim są dwaj pozostali?
To dla nich jest nasze małe przedstawienie. Hiromi odpowiada przed nimi bezpośrednio i teraz muszą zobaczyć, jak zdycha w kałuży własnych szczen.
Umawialiśmy się na coś innego.
Patrz na moją twarz, widzisz? Przyjrzyj się. Widzisz, jak bardzo mnie to nie zaskoczyło?
Znam Tigersów. Dla nich władza wiąże się z siłą i z bezwzględnością. Tylko to zadziała.
Maiko.
Zaraz ich odłączę z wirtuala. Nie będą zadowoleni, gdy się nagle obudzą. Muszą dostać w zamian równie dobre przedstawienie. Jasne?
Dobra, zrobię co się da. Odłączę ich.
Parker to to nie jest. Co tu się dzieje? Kto to?
To jest żywy dowód na to, że Hiromi Sato jest skończony. Ta najemniczka raz już zakłóciła spokój gości chmur. Zamordowała Oswalda Foresta. A teraz wdarła się tutaj do prywatnego apartamentu pana Sato. I to nie wszystko. Oto do czego jeszcze doprowadziła nieudolność Hiromiego.
Co do kurwy?
Długo przyglądałam się nieporadnym poczynaniom Hiromiego Sato. Ale teraz chyba oczywistym jest, że jego czas się skończył.
Wi, co ona odpierdala?
Chmury potrzebują zmiany kierownictwa.
Judy, nie mogę się skupić.
I mam rozumieć, że przyszła kierowniczka stoi tu właśnie przede mną, wygłaszając płomienną przemowę.
Na czym chcesz się skupiać? Wykiwała nas.
Za waszym przyzwoleniem.
Po moim trupie. Mieliśmy się ich pozbyć.
Przerwijcie to! Rozumiem, że to są wasze warunki.
Hiromi musi odejść.
To już słyszałem. A co potem?
Wyrżniecie wszystkich klientów i lalki będą ruchały siebie nawzajem?
Maiko zapewni wam stałe zyski w zamian za pełną autonomię. Będzie kierowała klubem tak samo jak dotychczas. Tylko dla odmiany oficjalnie.
Pani Maeda?
Nie mam nic do dodania.
Wiesz, co mnie zawsze drażniło w Hiromim? <laughs> Nie miał wizji.
Odwołajcie tę masakrę!
To typ człowieka, który nie potrafi się podrapać po łbie, jeśli mu się nie powie, którą ręką.
Zostaje nam tylko jeszcze jedna formalność.
Jutro w południe przedstawię ci warunki, na które się zgodzisz.
Dobra, twoja rola kończy się tutaj. Gdybyś szukała stałego zajęcia, łatwo nas znaleźć.
Pomyślę o tym.
Dziękuję. Chodź ze mną, Vi. Dzięki, Vi. Pierwszy przelew od nowej szefowej chmur idzie na twoje konto.
Już widzę, że będziesz dobrą szefową. Od pierwszej chwili zaczynasz oszczędzanie.
Tusze. Uczcij ze mną mój pierwszy dzień bonusem.
Zaszantażowałaś bossów jednego z najsilniejszych gangów w Night City. Naprawdę myślisz, że wyszłabyś z tego cało, gdyby nie moja ochrona?
Dobrze, dostaniesz dwa razy więcej. Dzisiaj się nie targuję.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Znam wartość dobrze wykonanej usługi.
Co ty odwaliłaś? Dobra, potem pogadamy. Wyłaź stamtąd, odblokowałam ci windę. Czekam obok Jig Jig Street.
Kurwa, Vi! Ona nas oszukała, a ty na to pozwoliłaś. I jeszcze w dodatku wzięłaś od niej kasę.
Takie duże zmiany trzeba wprowadzać stopniowo. Rewolucja brzmi pięknie w teorii. W tym mieście skuteczniejsze są układy.
Widzisz, i tu się właśnie różnimy. Dla ciebie to tylko biznes, a dla mnie to żywi ludzie.
Pierwszymi ofiarami rewolucji są zawsze rewolucjoniści. Chaos mógłby pogrążyć chmury i wszyscy trafiliby na ulicę.
Bzdury! Dużo dźwięcznych słów, Vi. Ale kurwa, wzięłaś od niej pieniądze i dla mnie sprawa jest całkiem jasna. Ty jesteś najemniczką, ona jest przebiegłą, bezduszną suką, a ja jestem złym człowiekiem.
No to na razie, Judy.